Kilka zmian na kanale, dzień sześćdziesiąty ósmy, ja nazywam się Mikel Ecom i zapraszam do materiału. Ok, bilet na dzisiejsze wydanie, wydarzenie zamów sobie pod spodem, klikając przycisk subskrybuj, standardowo oczywiście. Na szybciutko, statystyki za wczorajszy dzień to przychód dwa tysiące sto dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy, czas pracy cztery godziny, satysfakcja cztery na dziesięć. Ok, lecimy dalej. Tutaj jest informacja dla nowych oglądających, jeżeli nie wiesz, o co chodziło z tym slajdem, no to po prostu możesz sobie tutaj zatrzymać i poczytać. Chwilę zostawiam, tak żebyś mógł. Ok, lecimy dalej. My przejdźmy sobie do zmian, do kilku zmian na kanale, które pojawią się od nowego roku, które już tak powoli wdrażam. Oczywiście jeszcze, jeszcze się może dużo zmienić i jeszcze będę informował o tym pewnie gdzieś tam pod koniec roku, nie wiem, dwudziesty dziewiąty, trzydziestego grudnia, coś takiego. Jeszcze będę o tym mówił. Natomiast chciałem już tak wstępnie powiedzieć, co będzie, co nie będzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc możemy zaczynać z tym materiałem. Ok. Od stycznia materiały na kanale będą dwa trzy razy w tygodniu, czyli maksymalnie trzy razy, minimalnie gdzieś tam dwa razy. Oczywiście czasami zdarzyć się może, że będzie gdzieś tam, wiesz, jeden materiał w tygodniu, a może być tak, że wrzucę cztery, bo będzie jakaś fajna seria, którą będzie trzeba kontynuować w szybkim czasie, w krótkim czasie, w krótkim terminie. No i po prostu będę wrzucał tego więcej, więc yy, wychodzimy już z tej formy yy, codziennych odcinków, bo jak widzicie, te odcinki są coraz krótsze, albo czasami widzicie, że czasami materiał jest taki taką zapchaj dziurą, jakby szczerze to mówię, że po prostu w momencie, kiedy nie mam za bardzo czasu, to nie nagrywam nic bardziej konkretnego, nie powiem wam, jak zrobić aukcję i tak dalej, i tak dalej, no bo po prostu na to nie mam czasu, więc w momencie, kiedy będę miał tych materiałów mniej dużo, no to będę mógł przygotować jeden, dwa materiały, może trzy, ale takie, wiecie, mega konkretne, które kurde będą niosły za sobą mi sto razy większą wartość niż te, które są aktualnie. I nie mówię, że te nie mają wartości, bo jak widać mają wartość i przyniosły fajne efekty, natomiast wydaje mi się, że im więcej ich jest, tym bardziej tracą mi się treści, które mogę tak na szybko poruszyć. Cyfra dzisiejszego odcinka tutaj, więc dla osób, które biorą udział w rekrutacji, siedemset dziewięćdziesiąt trzy, siedemset dziewięćdziesiąt trzy. No, więc zapraszam ogólnie. Jak kto chce, no to w ostatnim bodajże materiale mm, listopada powiedziałem o tym, o co chodzi z tymi cyframi. A jest to, myślę, że ciekawy temat odnośnie prowadzenia za rączkę przeze mnie, więc myślę, że możesz sobie tam wejść. Ok, kolejną rzeczą jest to, że każdy temat, który jest potrzebny, omówię na odcinku tak, aby każdy był usatysfakcjonowany. E, oczywiście będą osoby, które i tak nie będą usatysfakcjonowane tym, ale będę starał się do większości wa-, do, dla większości z Was zrobić taki materiał, który powiecie, po którym powiecie, kurwa, sztos, zajebiste, nie? Zrobione zajebiście, nauczyłem się wiele i mam z tego efekt, nie? Czyli taki będzie tego cel i tak będę starał się po prostu robić materiały. Ok, lecimy dalej. Planuję też stworzyć bezpłatny elektroniczny poradnik dla początkujących. Taka, taki, wiecie, poradnik, taka mapka, przez którą po prostu osoba, która wchodzi na kanał od zera, może po prostu, może się wdrożyć w ten temat, nie? Jakby dzięki, dzięki temu poradnikowi. Dzięki temu, że będzie tam taki schemat, schemat, yy, taki ogólny, jak zacząć, będzie on wytłumaczony w taki, no, prosty sposób.
No i będzie konkret. I dlatego chcę stworzyć taki materiał, ponieważ bardzo dużo osób zadaje mi pytanie, takich, takie pytania, które są cały czas na nie daję taką samą odpowiedź. Jakby bez sensu będzie mi po prostu odpowiadać cały czas i wdrażać Was każdego indywidualnie, tylko po prostu zrobię jeden taki mega fajny materiał, bezpłatny elektroniczny poradnik, który każdy będzie mógł, którego każdy będzie mógł sobie pobrać, no i będziecie mieli konkrecik, nie? Więc też nie tylko dla początkujących, bo zrobię coś takiego, żeby też osoby, które już troszeczkę działają, miały też w tym e, trochę wartości, tak? Żeby, żeby każdy, każdy skorzystał, nie? Żeby to nie było tak, jak założyć konto i tak dalej, nie? No, więc polecimy sobie z tematem. No i słuchajcie, ważny temat, o który też mnie pytacie, wielu z Was mnie pyta, ze względu na wiele pytań i próśb, jest szansa, że z Karolem mm, zrobimy kurs online o dropie. Karolem tym dobry biznes, którym był pierwszy wywiad. wywiad. Planowaliśmy już coś tam ogólnie, gadaliśmy sobie, może takie plany, zarysy i tak dalej już były jakieś tworzone, natomiast nie wiedzieliśmy, czy serio Wam się to przyda i czy serio będziecie chcieli coś takiego sobie nabyć. No i na razie ogólnie będę skupił się na tym darmowym poradniku, ale jest szansa, możecie napisać w komentarzu, możecie napisać w D M-ie, czy chcielibyście taki pełny kurs od nas z dwóch perspektyw tak naprawdę, trochę o, o e-commerce i też o dropie, jak zacząć, tak naprawdę taki mega konkret. No na pewno nie zrobiłbym tego, co już jest na rynku albo w podobny sposób, no bo nie miałoby to sensu. Chciałbym zrobić coś, co będzie dużo lepsze i oczywiście będzie to trudne, bo, bo nie ukrywam, że te kursy aktualne i tak dalej, one są słabe, natomiast większość informacji takich dla początkujących są, jest, tylko one są te informacje w większości nieskuteczne. I ja to akurat poznałem na sobie, Karol też i, i jakby widzimy takie fajne luki, które można zrobić, więc myślę, że nasz jakby kurs, gdybyśmy go zrobili, to byłby taki, że większość osób, które by go przeszło, podziałałoby i miałoby chociaż taki pierwszy efekt z tego, a nie, że większość osób by po prostu go zamknęło po chwili, bo wydawałoby się to wszystko dla nich trudne albo totalnie bez sensu. Natomiast głównie też się skupię na przeprowadzeniu osób indywidualnych przez temat e-commerce, tak jak wiecie, trwa rekrutacja, tak więc będę też się na tym skupiał, żeby nie wszystko, nie wszystko od razu, nie jakieś kursy, poradniki i tak dalej, bo wiecie, prowadzenie poradniki, to jeszcze prowadzenie swojego e-commerce'u, to jeszcze social media, zarządzanie tym, tym, tym i tym, to po prostu wymsknie się spod kontroli i będzie lipa, nie? Więc wszystko po kolei, spokojnie do, do celu. Okej, o dalszych planach nie będę za bardzo mówił, natomiast chcę dać ciekawostkę. Ciekawostka brzmi, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mam wizję, mam już wizję zrobienia takiego wypadu dla dwudziestu do trzydziestu osób, które działają w e-commerce chociaż kilka miesięcy i mają wyniki. Aby, poz-, aby powymieniać się doświadczeniami, spędzić fajnie czas, ale przede wszystkim zbudować kontakty, a może nawet zrobić razem jakieś fajne projekty. I ogólnie mm, odnośnie tego wyjazdu jeszcze nie znam szczegółów, wykminiłem to też przed chwilą tak bardziej że kurde, chciałbym coś takiego zrobić yy, dla siebie i dla Was, yy, żebyśmy mieli jakieś fajne kontakty i tak dalej, bo brakuje na przykład mi dużo fajnych kontaktów i po prostu zrobiłbym jakieś tam wytyczne, yy, żeby też nie każdy mógł, jakby wiadomo, też kwestia ceny takiego wypadu, żeby to zorganizować, jakby nie chciałbym na to totalnie zarabiać, to, to jakby wyjdę, wyjdę na tym na zero już, jak już, albo raczej na minus, żeby po prostu zorganizować taki wypad, żeby on był fajny, przystępny dla kogoś, kto zarabia już pieniądze, nieprzystępny dla kogoś, kto dopiero zaczyna, bo nie chciałbym też takiej osob-, takich osób, które jakby inaczej. Taki wyjazd miałby na celu po prostu zbudowanie kontaktów, bazy kontaktów i może zrobienie razem jakichś projektów z osobami, które już mają pojęcie o biznesie. Osoby, które są początkujące, niech zostaną na kanale w tym czasie i po prostu niech robią e-commerce, nie? Yy, I wtedy dojdą na drugą jakąś edycję albo coś takiego. Zrobimy, myślę, myślę, że coś takiego zrobimy. Nie pod żaden zarobek, zrobimy to tak, żeby po prostu było, żebyśmy, żebyśmy mogli sobie zorganizować coś fajnego, nie zarabiać na tym, ale zarabiać tym, że możemy sobie po prostu razem gadać i budować kontakty i może zrobić coś razem. No tak, nie wiem, dla dwudziestu trzydziestu osób coś takiego. Jeszcze nie mam, nie mam tutaj jakby takich głębszych planów, gdzie, co i jak, ale możecie pisać w D M-ach. Jestem ciekawy, czy coś fajnego wymyślicie, czy w ogóle macie jakieś doświadczenie z czymś takim, bo pewnie zorganizowanie czegoś takiego, żeby y, też nie popłynąć na tym, ani, i żeby nie popłynąć, to po pierwsze, ale to jest nawet mniej ważne niż to, żeby to w ogóle było fajne, bo jeśli dwadzieścia trzydzieści osób nie byłoby usatysfakcjonowane, to lipa, nie? Więc możecie napisać, czy znacie się na tym, albo jak ktoś się zna, to może razem po prostu to jakoś zorganizujemy i, i będzie fajnie. Tylko od razu mówię, że jakby nie będzie to projekt, który będzie miał na celu zarobienie jakichś pieniędzy, więc jeżeli ktoś robi to gdzieś tam zawodowo i chce tylko z tego pieniądze, no to, to, to nie będziemy działać. Ale dobra, koniec tego pierdzielenia. Idziemy dalej. Eee, pytanie. Używasz tagów pod opisem w formularzu Allegro? Bo, jak, bo ja tak się zastanawiałem, czy to w ogóle coś daje. Wcześniej nie korzystałem. Jak korzystać, to jak wpisać tysiąc wyrazów podobnych. Szczerze mówiąc, nie korzystam z tagów. Totalnie, nie? Więc, yy, więc się nie wypowiem. A jestem ciekawy, czy ty korzystasz z tagów, hashtagów na Allegro. Może dać, może dać znać w komentarzu. Dziękuję Ci bardzo, trzymaj się do jutra do godziny osiemnastej. Cześć.